Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Zarząd Województwa Mazowieckiego z absolutorium. Pomiechówek nad Wkrą stawia na ekologiczny transport. Miliony złotych na programy wsparcia.
Region przeznacza coraz większe środki na inwestycje, a jego zadłużenie spada. To wnioski płynące z raportu o stanie województwa mazowieckiego, a także z wykonania budżetu za dwa tysiące osiemnasty rok, przedstawionego podczas ostatnich obrad Sejmiku. To między innymi dlatego radni województwa mazowieckiego udzielili zarządowi województwa wotum zaufania oraz absolutorium.
Zarząd Województwa Mazowieckiego uzyskał wotum zaufania, a także absolutorium Sejmiku z tytułu wykonania budżetu za rok dwa tysiące osiemnasty. Jak zgodnie podkreślają przedstawiciele samorządu, dwa tysiące osiemnasty rok to dla Mazowsza wyjątkowo dobry czas.
dwa tysiące osiemnasty rok to jeden z lepszych w tej dwudziestoletniej historii województwa mazowieckiego. Bardzo przyzwoite dochody. Duża część tych dochodów, ponad trzydzieści procent skierowanych na inwestycje. No też ważne decyzje dotyczące podziału statystycznego, który umożliwi nam teraz zabiegi o środki finansowe z Unii Europejskiej, zwłaszcza dla tej części słabiej rozwiniętej. No, liczne inwestycje w drogownictwie, w ochronie zdrowia, w kulturze, w edukacji. Jednym słowem uważam, że to był taki rok sukcesu.
Dochody budżetowe Mazowsza w dwa tysiące osiemnastym roku wyniosły blisko trzy miliardy złotych. Udział w podatkach C I T i P I T osiągnął blisko dwa miliardy czterdzieści cztery miliony złotych, co stanowiło osiemdziesiąt dwa procent wszystkich dochodów. Pozostałą część stanowiły dotacje. W sumie w dwa tysiące osiemnastym roku samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył ponad siedemset dwadzieścia milionów złotych na inwestycje. Najwięcej, bo aż dwieście osiemdziesiąt osiem milionów pochłonęła modernizacja dróg wojewódzkich.
Dynamika wzrostu inwestycji, w tym infrastrukturalnych, była znacząca. Mamy bardzo duże aspiracje, aby zwiększyć się poziom zadowolenia też z naszych dróg wojewódzkich. Dzisiaj sześćdziesiąt osiem procent dróg jest w stanie zadowalającym. Dlatego robimy wszystko, aby ten poziom był jak najwyższy.
W ochronę zdrowia zainwestowano natomiast ponad dwieście czternaście milionów złotych.
Szczególnie jestem szczęśliwa i zadowolona, bo ten obszar, za który odpowiadam, obszar zdrowia, edukacji, polityki społecznej, rzeczywiście wypadł w roku dwa tysiące osiemnastym imponująco. Wydatki na ochronę zdrowia to ponad dwieście siedemdziesiąt sześć milionów, z czego dwieście czternaście milionów to inwestycje.
Bardzo sztandarowe, chociażby oddział Siedlecki Ośrodek Onkologii za sto dwanaście milionów złotych. To oczywiście bardzo nowoczesny szpital psychiatryczny w Drewnicy za sto trzydzieści siedem milionów, z czego ponad dziewięćdziesiąt milionów to środki unijne, ale praktycznie inwestycje w każdym naszym szpitalu, zarówno w Ostrołęce, jak i w Radomiu, jak i w Płocku, w Ciechanowie. Oczywiście również inwestycje w nasze szpitale pediatryczne, Nikułańska, Dziekanów, ale także inwestycje w nasze placówki psychiatryczne dla dzieci, chociażby w Zagórzu.
Inwestycje nie ominęły także instytucji kultury. W dwa tysiące osiemnastym roku z budżetu Mazowsza na ochronę dziedzictwa przeznaczono ponad sześćdziesiąt pięć milionów złotych.
To jest wynik dobry, wręcz myślę, że prawie że niesamowity. Oczywiście na ponad dwieście milionów złotych na bieżące działanie instytucji kultury to też jest bardzo ważne, bo przecież to, co oczywiście inwestujemy, rozbudowujemy, modernizujemy, doprowadzamy je do, do informatycznie do takiego stanu, aby, aby było jak najbardziej dostępne te zbiory dla publiczności również w internecie, czy też nawet na miejscu, ale multimedialnie wzbogacone. Mamy przecież jeszcze teatry. Teatr Polski wspaniały, Warszawska Opera Kameralna, Zespół Pieśni i Tańca Mazowsze, Teatr w Płocku, Teatr Dramatyczny w Płocku. To są instytucje, które naprawdę mają wspaniałe, wspaniałe osiągnięcia, w sumie to kilkadziesiąt, ponad sto bodajże premier różnego rodzaju przedsięwzięć, także naprawdę jest się czym pochwalić.
Ponadto w dwa tysiące osiemnastym roku samorząd Mazowsza kontynuował, a także uruchomił nowe programy wsparcia. W ubiegłym roku mazowieckie samorządy otrzymały blisko siedemdziesiąt trzy miliony złotych wsparcia na remonty i budowę dróg lokalnych, rewitalizację zabytków, remonty strażnic O S P, zakup sprzętu pożarniczo-gaśniczego, rozbudowę i modernizację obiektów sportowych czy tworzenie małej architektury.
Za każdym razem przygotowując budżety pamiętamy o tym, żeby wspierać również samorządy lokalne. I zarówno w tamtym roku, jak i w tym roku znalazły się tam środki na wsparcie infrastruktury sportowej, infrastruktury dotyczącej pracowni, ale również schodzimy na poziomy jeszcze niższe, czyli na sołectwa. I w tym roku było instrument wsparcia właśnie sołectw, który zakładał, że przynajmniej pięć sołectw z poszczególnych gmin może dostać dofinansowanie. To nie są duże granty, ale to są granty, które pozwalają mieszkańcom sołectw cieszyć się z nich, dlatego że oni czują, że mogą sami decydować, na co skierują te środki.
Pozytywną opinię o sprawozdaniu z wykonania budżetu województwa mazowieckiego za dwa tysiące osiemnasty rok wydała Regionalna Izba Obrachunkowa w Warszawie. Na koniec dwa tysiące osiemnastego roku województwo mazowieckie odnotowało nadwyżkę budżetową. Co ważne, systematycznie spada zadłużenie. Na koniec dwa tysiące osiemnastego roku wyniosło przeszło miliard złotych, co stanowiło trzydzieści cztery procent wykonanych dochodów i było mniejsze o sto dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych niż w analogicznym okresie roku dwa tysiące siedemnastego.
Pomiechówek nad Wkrą stawia na ekologiczny transport. Między wioskami będą kursować autobusy na prąd, powstanie dwadzieścia pięć kilometrów ścieżek rowerowych i parking przesiadkowy przy stacji P K P.
Sąsiadująca z lotniskiem w Modlinie gmina Pomiechówek liczy niecałe dziewięć tysięcy mieszkańców. Mimo to może pochwalić się bardzo ambitnym planem poprawy transportu. Wiele osób dojeżdża stąd do pracy w Warszawie. Podróż kolejami mazowieckimi trwa trzy kwadranse. Obecnie trwają prace nad nowym dworcem. Obok niego miejscowy samorząd stworzy centrum przesiadkowe z parkingiem na dwieście pięćdziesiąt aut i stanowiskami dla rowerów i nie tylko. Decyzją Zarządu Województwa Mazowieckiego projekt otrzyma ponad trzydzieści jeden milionów złotych z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego oraz z budżetu państwa.
Wielkie święto, trzydzieści jeden milionów trafia do gminy Pomiechówek na rozwój komunikacji miejskiej, na ścieżki rowerowe, na stację Parkuj i Jedź i na stację ładowania pojazdów. Osiem nowoczesnych autobusów elektrycznych, ścieżki rowerowe, rozwój komunikacji to jest to, co ważne jest dla mieszkańców też tych miejscowości podwarszawskich, bo nie da się ukryć, że one się rozwijają dzięki temu, że mieszkańcy chociażby Pomiechówka dojeżdżają do Warszawy i ta łączność komunikacyjna jest niezwykle ważna.
Nowoczesne autobusy, inteligentne systemy sterowania ruchem, ale także ścieżki dla rowerzystów i pieszych. Infrastruktura transportowa dla takich miejscowości jak Pomiechówek to ogromna szansa na bezpieczeństwo i ekonomiczny rozwój.
Gmina Pomiechówek to zaledwie dojazd w kilkadziesiąt minut, niecałą godzinę do Warszawy. I najistotniejszą kwestią dla mieszkańców, dla komfortu życia jest dogodny transport, szybkie przemieszczenie się do szkoły, do pracy naszych mieszkańców. Naszym marzeniem był transport nowoczesny. Chcemy zainwestować w, w elektryczne autobusy. Kwestia bezpieczeństwa czy ochrony środowiska to kluczowe kwestie dla rozwoju naszej gminy.
Powinno się w ogóle iść w kierunku jak najbardziej ekologicznego tutaj w ogóle transportu w Pomiechówku. Jest to miejscowość wypoczynkowa, no i nie powinno się zanieczyszczać środowiska. Niewiele gmin ma, ma, będzie miało coś, coś takiego w ogóle, żeby było tak ekologicznie. No.
Ten kierunek jest słuszny.
Projekt w Pomiechówku nie ogranicza się jedynie do komunikacji w sensie fizycznego przemieszczania się. Do komunikowania będą służyć także portal informacyjny, tablice informacji pasażerskiej na przystankach czy aplikacje na smartfony dające dostęp do danych o aktualnych warunkach ruchu.
Ponad tysiąc sześćset wniosków, z czego dofinansowanych aż tysiąc czterysta trzydzieści cztery. Mowa o programach wsparcia, w ramach których radni województwa mazowieckiego zdecydowali o podziale blisko osiemdziesięciu czterech milionów złotych. Już wkrótce środki te trafią do lokalnych samorządów.
Rozwój bazy sportowej, nowe pracownie informatyczne i językowe, aktywizacja sołectw czy modernizacja dróg powiatowych i gminnych oraz projekty edukacyjne i kulturalne. To tylko część niezwykle potrzebnych projektów, które już wkrótce zostaną zrealizowane. Sejmik zdecydował o podziale środków w ramach czterech instrumentów wsparcia, dzięki czemu do mazowieckich jednostek samorządu terytorialnego trafi w sumie osiemdziesiąt cztery miliony złotych.
To jest samorząd pomocniczy, od tego wszystko się zaczyna. Mamy na Mazowszu i gminy miejskie, i wiejsko-miejskie, ponad siedem i pół tysiąca sołectw. To są bardzo ważne te wspólnoty najmniejsze. I teraz pomoc po pięć sołectw w każdej gminie wiejskiej i miejsko-wiejskiej i wygenerowanie przez tych ludzi no, własnych pomysłów, taka aktywność w zmianie tej przestrzeni, w której żyją, uruchomienie obiektów czy to sportowych, czy to kulturalnych, czy remont remiz strażackich, czy na przykład wymiana oświetlenia. No to są takie projekty bardzo blisko ludzi, tak? Bo oczywiście ważne są wielkie projekty infrastrukturalne, drogi, autostrady, lotniska, ale ważne to jest dla jakości życia to najbliższe otoczenie, to jak wygląda nasza wioska, jak wygląda nasze osiedle. Przypomnę, że też będzie program dla działkowców, więc realizujemy te pomocnicze programy bardzo konsekwentnie, żeby być jak najbliżej ludzi.
To nie jedyne wsparcie. Podczas ostatnich obrad Sejmik zdecydował także o przyznaniu dotacji na prace konserwatorskie przy zabytkach.
Przeznaczyliśmy kwotę właśnie sześciu milionów złotych na ratowanie, no tak, tak, to jest dobre słowo, na ratowanie zabytków w województwie mazowieckim, których jest dużo. To są niewielkie obiekty, ale tak w różnym stanie. Trzeba te głównie najmniejsze, naj, najmniej gdzieś tam dostrzegane przez, przez nieraz no, przez <laughs> konserwatora zabytków, trzeba również je podratować, bo one są w rękach oczywiście publicznych, ale najczęściej w, Gdzieś tam w kościołach, ale także w rękach prywatnych osób, i które niestety no, nie posiadają niejednokrotnie środków na to, żeby, żeby utrzymać te obiekty zabytkowe w jakimś takim stanie no, przyzwoitym.
Jak przyznaje wicemarszałek województwa mazowieckiego Wiesław Raboszuk, samorząd co roku stara się przeznaczyć środki na ten cel. W tym roku dotacje o łącznej wartości sześciu milionów złotych pozwolą przywrócić blask kolejnym kilkudziesięciu mazowieckim zabytkom.
To jednak nie wszystko, co przygotowaliśmy, bo oto właśnie nadszedł najbardziej wyczekiwany czas w roku. Mowa oczywiście o wakacjach.
Uczę się dzielnie od niedzieli do soboty, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki motyw, że jeszcze tylko wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów.
Śpiewał w swojej piosence kabaret Otto ponad dwadzieścia lat temu, jednak chyba każdy uczeń trzymający w dłoni świadectwo ukończenia szkoły marzy już tylko o gorącym słońcu, szumie fal, śpiewie ptaków i długim, beztroskim odpoczynku.
Na wakacje mam plany, że pojadę na obóz językowy do Stroniu, do Stroni Śląskiej, który organizuje Unia. No i pewnie gdzieś z rodziną nad jezioro.
Za tydzień wybieram się na oazę na, na, dwa, na dwa tygodnie w, w góry. Później pewnie trafi się jeszcze parę wypadów pod namioty i, w, i poszukam sobie w, w międzyczasie jakiejś pracy.
Wakacje to jest w ogóle najbardziej przyjemny okres. U nas wakacje będą od połowy lipca do połowy sierpnia tutaj w samorządzie województwa. To jest też okres urlopowy. Więc życzę wszystkim, żeby po tym półroczu wytężonej pracy mieli czas na wypoczynek, na słońce, na góry, na morze, no tam gdzie sobie każdy życzy i żeby bezpiecznie z tych wakacji i dzieciaki, i dorośli, żebyśmy wszyscy wracali.
Życząc Państwu udanego wypoczynku, zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.